Krakowska Nowa Huta od lat gości największe wydarzenia kulturalne i muzyczne.
Czwarta edycja Festiwalu Muzyki Filmowej odbyła się w postindustrialnych przestrzeniach Huty Sendzimira. Przez cztery dni widzowie festiwalu mieli możliwość osobiście poznać twórców muzyki filmowej.
Publiczność podziwiała między innymi utwory z najsłynniejszych filmów anime. Orkiestrą pokierował Joe Hisaishi, był to jego pierwszy koncert w Europie.
E, O festiwalu się dowiedziałem tak naprawdę jakiś tydzień temu od e, znajomych, a że e, lubię japońską animację i, i filmy Miyazakiego, to oczywiście chętnie poszedłem.
E, Więc czwarty Festiwal Muzyki Filmowej jest na pewno bardzo ciekawym wydarzeniem. Myślę, że to jest taki jedyny swojego rodzaju e, festiwal w ogóle muzyki w Polsce i w Europie.
Dzień później w hali Ocynowni zabrzmiała również muzyka z kultowych gier komputerowych Wiedźmin dwa oraz Distant World Final Fantasy.
Głównie z tego powodu, że jesteśmy fanami właśnie Final Fantasy i tej muzyki, która, e, którą stworzył e, mistrz Uematsu. Jesteśmy pod wielkim wrażeniem, tak jak początku całego koncertu, tak i koniec. Wywarł na nas wielkie wrażenie i na pewno zapamiętamy ten koncert na długo.
Przede wszystkim wspaniała muzyka, wspaniałe wykonanie, perfekcyjne. No i jeżeli ktoś jest fanem gier komputerowych i słyszy je tak wykonane na żywo, to po prostu magia, magia.
Festiwalowa sobota upłynęła pod piracką batutą. Orkiestra na sto pięćdziesiąt instrumentów pod kierownictwem Richarda Kaufmana wykonała muzykę do filmu Piraci z Karaibów – Klątwa Czarnej Perły.
Jest to dobrze zrobione, dobry timing jest, dobrze trafiają, mnóstwo instrumentów, wszystko doskonale słychać.
E, Znaczy, miałam też okazję kiedyś, słuchając muzyki z Piratów z Karaibów, wpłynąć sobie właśnie żaglowcem, także muszę powiedzieć, że nawet te doznania z morza nie mogą się z tym równać, z tym wykonaniem ich tutaj.
Ostatniego dnia festiwalu w hali Ocynowni zabrzmiało premierowe wykonanie muzyki z produkcji telewizyjnej Czas Honoru. Dodatkową atrakcją wieczoru była obecność aktorów grających w serialu: Magdaleny Różczki, Macieja Zakościelnego, Antoniego Pawlickiego i Ewy Wencel. Festiwal po raz kolejny udowodnił, że muzyka jest integralną częścią filmu.